Ty ciekawe, czy będzie zły za ten wczorajszy dzień, co?
Miejmy nadzieję, że nie.
A tobie jak tam idzie FIFA? Jak tam pograłeś trochę na tym playaku?
Kiedy mogę do ciebie przyjechać?
Trochę pograłem, ale taki niewyspany chodzę. A Ty co kulejesz?
Widać.
Co ci się w nogę stało?
Jego zapytaj.
O, niech ci powie lepiej sam. On dobrze wie. Dobra.
Spodnie mi porwiesz.
Ciekawe, czy ten Sknerus na nas już tu czeka.
A ma taki hajs pożyczyć?
Ciekawe za to, jak ja ani jeden dzień w robocie jeszcze nie byłem.
Po ostatnim incydencie nie wiem, czy kiedykolwiek ci więcej coś pożyczę.
Gladiatorzy! Co się patrzysz? Zbiórka! Dobra, po pierwsze, czyj to był pomysł?
To!
Jak ja? Jak mnie nawet nie było? Zwalają na mnie winę, a ja przecież nawet nie wiem, o co chodzi. Przez 3 dni playaka nie wyłączałem.
Po drugie, kara będzie surowa.
Jaka kara? Jak my tu i tak za karę przychodzimy?
Myślałem, że będzie bardziej konsekwentny. Ale w takim razie co drugi dzień mogę teraz nie przychodzić.
Po trzecie, wyrzucili nas z tamtej roboty i nie zapłacili.
To co? Zaliczki w ogóle dzisiaj nie będzie?
A po czwarte, byłem cwańszy i wziąłem przedpłatę.
To będzie zaliczka dzisiaj?
Jest.
Dobra panowie, to nie przedszkole. Teraz, żeby dostać jakiś pieniążek, to najpierw trzeba zapracować.
No jak to? Przecież sam powiedziałeś, że wziąłeś przedpłatę.
Dobra młody, umiesz szalować schody?
Coś tam potrafię, no. Jak garaż stawiałem, to mi się rozpadł, ale schody są prostsze jak garaż.
To bierz swojego brata i żeby dostać zaliczkę, najpierw musisz coś zbudować.
Najważniejsze, że ta zaliczka będzie.
Dobra, dawaj szybko, drabina, dwa stemple, papiery i bierzemy hajsik zaraz, dawaj.
Ty prezes, a ja co będę robił?
No na pewno nie grał! Zaraz dam ci jakąś robotę.
Ty, a ten papier to do czego ci jest potrzebny przy schodach?
Bo muszę coś zrobić, żeby zacząć robotę.
No tak.
A wy nie stój tutaj, nie czekaj ta na mnie, bierz to się za robotę.
Dobra, chodź, pokażę ci, co robić.
Dobra, zobacz. Trzeba rozładować graty. Dasz radę?
Co to jest?
No co?
Jednak działa.
No działa, przyjechał tu na lawecie z gratami. No na ostatnią robotę jak jechaliśmy, to stanął.
A. Dobra. Trzeba rozładować.
Dokładnie.
Dobra.
O! Teraz moja kolej. Młody!
No.
Wychodź!
W las, niech nie krzyczy.
Jaka rozbrykana ta dzisiejsza młodzież?
Ty prezes, słuchaj.
Co tam?
Tak sobie pomyślałem, po co ja mam rozładowywać tego LTK? Przecież on i tak już nigdzie nie pojedzie. Daj mi jakąś inną robotę.
No dobra, wiesz? W sumie to i racja. Może mi pomożesz tutaj, co?
No dobra, spoko.
Dobra, to zaraz będziesz docinał deski.
Dobra.
Dobra. Wiesz co? Podałbyś mi poziomicę jeszcze. No. No, powiem ci, że deska ma 10 cm, a poziomicę przesać 1,5 metra. Nie ma krótszej?
Nie ma.
Pewnie młody wyniósł. A później to zaproponuję prezesowi. W dobrej cenie. W dobrym stanie. Dobra. Przynieś piłę. Do dołu, do dołu. Poczekaj. No, tak jak teraz. Trzymasz?
Trzymam. Prezes, słuchaj, a jak już to skończymy,
No.
to byś rzucił jakimś groszem.
Ale co, w ciebie?
Nie no, do kieszeni, bo wiesz. Prąd drogi, a konsola sporo ciągnie.
Dobra, zrobimy, pomyślimy. Na razie się nie przejmuj tym. Najpierw trzeba zrobić robotę. Umiesz bić gwoździe?
No jak?
To próbuj.
Nie tylko gwoździe.
O! Mówiłeś, że umiesz bić gwoździe?
Bo umiem. Człowieku, jak ja teraz będę grał?
Jak ja będę grał? Co, on niepoważny? Chyba przyszedł do roboty pracować, a nie tylko wyzębić zaliczkę na prąd? Widzisz to?
No i co?
Jeszcze raz jak walniesz palec, to dostaniesz tylko połowę.
Jak to nawet nie starczy na połowę mojego rachunku, człowieku. 10 zł?
O, widzę, że ty masz wysokie mniemanie.
No.
Chciałbyś nie wiadomo co.
Jaka kwota, taka robota?
Dobra, wiesz co? Marnie to widzę. Masz tu deskę. Masz tu młotek.
Trzymaj gwoździe. Połóż sobie ją tutaj. I weź ty najpierw potrenuj, żeby nie trzeba było zaraz z tobą jechać do szpitala.
Mam je wbijać, ta?
Tak.
Dobra.
Najwięcej ile potrafisz.
Okej.
Ty bij, a ja idę zobaczę, jak młodemu idzie robota. No, słychać, że chłopaki pracują. Słychać, ale nie widać. A co wy tu robicie? Hej, gladiatorzy! Co to ma być? Ja powiedziałem jasno! Robota, a później pieniądze. Za siedzenie to nie będzie ani złotówki.
To on mnie do tego namówił. No to się patrzysz? Nie potrafisz nic teraz za siebie powiedzieć?
Nie szukać winnych, tylko brać się za robotę. Mnie to nie interesuje, który. Została godzina do końca. Ma być zrobione, bo jak nie, to zostajemy po godzinach. Za darmo.
Godzina? Kur, to ci my zrobimy na spokojnie, sobie rozkładamy robotę na 2 dni. Jutro też będę chciał zaliczkę. Także idziemy na spokojnie, bez nerwów, prezesik. Chodź.
Nie, no nie wierzę, co za ekipa mi się trafiła. Jeden jelito drażliwe, drugi dwie lewe ręce gwoździa nawet nie potrafi wbić, a trzeci niemowa. Jak przyjdzie co do czego, zaliczkę potrafi się zapytać, ale jak go pytasz o zdanie... Nie, no nie wierzę, jeden lepszy od drugiego.
To ci powbijałem.
Odsuń się. Patrz. Ustań tam. Tak masz to robić. Za jednym razem.
Czego on ode mnie wymaga? W poprzedniej robocie makowca zabijałem, a nie młotek trzymałem.
Dobra, chłopaki, pauza! Przerwę robimy.
A tam prezes? Co jemy?
No ja to mam bułkę, a wy to ja nie wiem, co wy będziecie jeść.
No to chłopaki, mamy pojedzone dzisiaj.
Patrz, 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 jaka żyła, zobacz, nawet nie da popatrzeć, jaki jest.
No widzę właśnie, poszedł sobie tam dalej usiąść.
Ciekawe, z czym ma.
Nie wiem, aż mi ślinka leci. Prezes, a masz jakąś gumę może?
No mam, ale w samochodzie, ale ja sam pójdę, bo tam portfel zostawiłem.
O, dobra ta była, co?
No. Dobra, ale mało trochę.
O, jak sobie leżą. Chcecie do gumy?
No chcemy.
Ty, a gdzie jest moja buła?
Wiesz co, to taki mój piesek, taki Azorek z kumą blancą, zakręcił się i obejrzałem się, już bułki nie było.
Tak, Azorek, chyba w czerwonej czapce. Dobra, nieważne, już straciłem apetyt. Bierzcie po tej gumie, idziemy do roboty. Dobra, słuchaj, ostatnia szansa dzisiaj twoja. Masz 4 uderzenia, żeby go wbić. Jak go nie wbijesz, zaliczki dzisiaj nie będzie.
Nie no, zaliczka musi być. Odsuń się.
Na farcie ci się udało.
Jak na farcie, jeszcze miałem strzał w zapasie.
No tak, wy sobie siedzicie, a my tam w pocie czoła robimy. To co za posiadłowa. Wstawaj i chodź odbierzesz tam nam robotę, skończone już ze stropem razem schody.
Jaka posiadówa? Zrobiliśmy swoje i tyle, nie będziemy za was robić.
I widzisz, prezes, brygadę ze stali, to i robota w rękach się pali. Także wyskakuj z zaliczki.
Słuchaj, młody, tak ładnie rymujesz, że chyba i ja ci coś zarymuję. Coś się odwlecze, to nie uciecze.